Prawda jest taka, że duchowy świat wpływa w potężny sposób na twoje życie każdego dnia. Ten duchowy świat, ja bym powiedział, wpływa w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach na twoje życie, tak? Żeby nie powiedzieć sto procent, bo może się pomylę. To, co się tam dzieje, ty jesteś efektem tego, co się tam dzieje. Ty wstajesz rano i, i boli cię brzuch, ty wstajesz rano i, i chcesz te narkotyki wziąć, ty wstajesz rano i chcesz się zabić i nie wiesz dlaczego. Chcesz nagle się zabić. Tak? No bo coś się już wydarzyło w świecie duchowym. Biblia mówi, że świat fizyczny jest odbiciem większego, większego, wspanialszego, niewidzialnego świata. Tak? To mówi Biblia, nie będziemy teraz wersetów na to dawać, bo będziemy dzisiaj dużo mówić o wersetach. I gdy zrozumiesz, że nasz świat tutaj fizyczny jest bardziej duchowy, niż nam się wydaje, że jest bardzo duchowy, zaczniesz myśleć o tym, jak pracować w tym świecie duchowym, żeby osiągnąć zyski w świecie realnym.